Witam Państwa bardzo serdecznie na tym dzisiejszym briefingu prasowym, który będzie składał się z dwóch części. W pierwszej części przedstawimy informację dotyczącą funkcjonowania placówek edukacyjnych do 24 maja po decyzji pana ministra edukacji, pana Dariusza Piontkowskiego. Tą informację przedstawi pani Beata Stańczyk, naczelnik Wydziału Oświaty i Sportu.
Proszę Państwa, Minister Edukacji Narodowej w dniu dzisiejszym poinformował, iż szkoły pozostaną zamknięte do 24 maja. Informacją, na którą czekali wszyscy maturzyści, to był harmonogram egzaminów, które dzisiaj zostały upublicznione. Zgodnie z zapowiedzią pan minister zrobił to jednak rzeczywiście dużo wcześniej i posilę się karteczką, żebym niczego nie pomyliła, proszę Państwa. Jeśli chodzi o klasy ósme, my ósme klasy mamy w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym, to też nasi ósmoklasiści swój egzamin zewnętrzny będą pisać w dniach od 16 do 18 czerwca. Natomiast wyniki tego egzaminu będą znane do 31 lipca. Jeszcze konkretna data nie jest ustalona, ale do 31 lipca dzieciaki wyniki poznają. No i teraz ta informacja, na którą bardzo czekali nasi maturzyści, nauczyciele również i rodzice. Pisemne egzaminy maturalne. Pisemne egzaminy maturalne rozpoczną się w poniedziałek, 8 czerwca i trwać będą do 29 czerwca. W tym roku pan minister poinformował, że nie będzie egzaminów ustnych. Na pewno Państwo wiecie o tym, że na studia wyższe do rekrutacji brane są wyniki egzaminów pisemnych, czy to w podstawie, czy w rozszerzeniu. Uczniom tak naprawdę w tej późniejszej ścieżce edukacyjnej wyniki egzaminów ustnych nie są potrzebne, także nic złego dla młodych ludzi się nie dzieje. Wyniki egzaminów maturalnych będą znane do 11 sierpnia. I proszę Państwa, my jesteśmy szkołami ponadpodstawowymi, mamy egzaminy zawodowe, które też zostały wstrzymane i pan minister poinformował, iż egzaminy potwierdzające kwalifikacje w zawodzie Formuła 2012 i Formuła 2017 będzie rozpoczęta od 22 czerwca do 9 lipca. Natomiast egzamin zawodowy Formuła 2019 zaplanowany jest od 17 do 28 sierpnia.
Zgodnie z kalendarzem roku szkolnego, proszę Państwa, dzisiaj mamy zakończenie klas maturalnych. Maturzyści na dziś mają przygotowane świadectwa we własnych szkołach. W miniony piątek i poniedziałek w naszych szkołach odbywały się klasyfikacyjne rady pedagogiczne. Były one oczywiście zdalne, ale nauczyciele, dyrekcja poszczególnych szkół sklasyfikowała uczniów. Oceny wystawione zostały zaakceptowane przez Radę Pedagogiczną i od poniedziałku rozpoczęło się drukowanie świadectw, dyplomów, listów gratulacyjnych dla rodziców. Rozdanie dokumentów zostało oczywiście wstrzymane. Mamy nadzieję, że przed 8 czerwca, czyli tak sobie marzymy, planujemy, oczywiście jak pan premier czy pan minister nam pozwolą, że 5 czerwca, zachowując oczywiście wszelkie zasady ostrożności, uda nam się uroczyście wręczyć naszym maturzystom, przynajmniej w klasach, nie globalnie na sali gimnastycznej, ale chociaż w poszczególnych klasach, w odstępach czasowych wręczyć te świadectwa, dyplomy, listy gratulacyjne, nagrody książkowe, bo to wszystko jest przygotowane. Oczywiście są młodzi ludzie, którzy swoje świadectwa potrzebują, że tak powiem, na już. Jest to związane z podjęciem pracy, z wchodzeniem na rynek pracy. To też dla takich uczniów po uprzednim kontakcie telefonicznym z dyrektorem szkoły będzie umówiona godzina i takie świadectwo uczniom, którzy naprawdę już potrzebują te dokumenty, oczywiście będą te dokumenty wydane. Ale mamy nadzieję, że uczniowie, którzy nie potrzebują tych dokumentów, poczekają, bo wierzę w to, że oni też chcą się pożegnać ze swoimi nauczycielami, z dyrekcją i ze swoimi kolegami i koleżankami, z którymi przez 3 bądź 4 lata współżyli w społeczności szkolnej. Dziękuję.